Żebyście się nie zawiesili, że patrzycie na prawe lusterko, a dostajecie strzała z lewej strony. Siema, witajcie serdecznie w odcinku dotyczącym parkowania skośnego. To jest bardzo proste parkowanie, natomiast w tym filmie oczywiście powiem Wam, jak to technicznie zrobić, powiem Wam, jakie najczęściej występują błędy oraz jak te błędy skorygować. Natomiast zanim przejdę do rzeczy, to tutaj jeszcze oczywiście dwie rzeczy organizacyjne. Pierwsza rzecz jest taka, że zapraszam Was serdecznie na swojego Patronite'a, czyli na stronę panie jacku kropka p l. Jeżeli chcecie sobie zrobić przypomnienie przed egzaminem, to tam znajdziecie filmy z odpowiedziami na najtrudniejsze pytania, które możecie trafić na egzaminie. Tam są również pełne wykłady teoretyczne, także mówię, jeżeli chcecie sobie zrobić przypomnienie przed egzaminami, to zapraszam Was serdecznie na stronę panie jacku kropka p l. A druga rzecz jest taka, że jeżeli chcecie nauczyć się parkować skośnie, to polecam Wam również oglądać film o parkowaniu prostopadłym przodem. On jest u mnie na kanale, tutaj gdzieś się wyświetli banerek, ale po oglądnięciu tego filmu po prostu wyszukajcie sobie ten film u mnie na kanale, dlatego że parkowanie skośne jest łatwiejsze niż parkowanie prostopadłe przodem, a dużo błędów się po prostu powtarza i technika wykonania jest bardzo podobna, jeżeli chodzi o te dwa parkowania. No więc tak, jeżeli mamy, załóżmy, mamy parking, tak, mamy miejsce parkingowe, które jest tutaj, no i załóżmy, że parkujemy sobie po prawej stronie, chociaż po stronie, no trudniej się parkuje po stronie prawej, natomiast możemy parkować oczywiście po stronie lewej. I teraz tak, to co nam pomaga przy parkowaniu, to zawsze to co podkreślam, polecam parkowanie robić wolno. Na egzaminie to ja w ogóle zawsze uczę w ten sposób, żeby się zatrzymać przed miejscem parkingowym, wrzucić sobie na spokojną jedynkę. Możecie się zatrzymywać przed miejscami parko-, parkingowymi. Nikt Wam nie każe robić parkowania płynnie, przynajmniej przepisy. Instruktorzy czasem Was poganiają, ale ja naprawdę polecam robić je bardzo wolno. Chociaż przy parkowaniu skośnym, jak zrobicie to płynnie na dwójeczce, bardzo powoli, to też myślę, że spokojnie ogarniecie. Natomiast ja polecam robić parkowanie wolno, żeby się nie pomylić, żeby mieć czas na obserwację tego, co się dzieje dookoła i żeby egzaminator widział, że obczajacie, co się dzieje, tak? Druga rzecz, która pomaga przy parkowaniu, to jest znowu odległość od samochodu, za którym parkujecie. Przy parkowaniu prostopadłym dobrze, jeżeli zjedziemy bardzo daleko, bo ta odległość przy parkowaniu prostopadłym jest nam potrzebna większa. Natomiast jeżeli chodzi o parkowanie, parkowanie skośne, no to możemy zjechać troszkę mniej, czasem nawet tak naprawdę możemy pojechać prosto, to też tak naprawdę się nic nie dzieje, natomiast ta odległość, ta odległość nam pomaga, jeżeli ona jest większa. I to też, słuchajcie, jak dobrać tą odległość, to jest kwestia ćwiczeń, po prostu jeżeli mm, przećwiczycie to parkowanie kilka, kilkanaście razy je powtórzycie, to po prostu złapiecie wtedy, jak daleko macie odjeżdżać. Więc mamy tak, pierwsza rzecz to jest prędkość, polecam parkowanie robić wolno. Druga rzecz to jest ta odległość, polecam sobie lekko odjechać do środka jezdni.
No i trzecia rzecz to jest moment, w którym odkręcamy kierownicę, czyli moment, w którym powinniśmy zajeżdż-, zacząć je, wjeżdżać w miejsce. I teraz znowu, klasycznie, część instruktorów, magików i część youtuberów tłumaczy Wam, że powinniśmy odkręcić kierownicę w danym punkcie. Czyli na przykład, jeżeli nasze lusterko dojedzie do tego punktu. I teraz, jeżeli chodzi o egzamin, to może się to sprawdzi. Natomiast jeżeli chodzi o jeżdżenie praktyczne, to już niekoniecznie, dlatego że pamiętajcie, możecie jeździć różnej wielkości samochodami. Miejsca parkingowe mogą być różne. No więc jeżeli jedziecie Cinquecento, czy maluchem, czy nie wiem, małym samochodem klasy B, czyli takim jak jeździcie na egzaminie, to to lusterko może się sprawdzi. Ale jeżeli kupicie sobie, nie wiem, powiedzmy Audi A osiem, to ten punkt już niekoniecznie się może sprawdzić. Więc ja punktów nie lubię. Natomiast jak w takim bądź razie podejść do momentu, w którym odkręcacie kierownicę? No więc ja polecam znowu przyjąć zasadę lepiej później niż wcześniej. Dlatego, że mm, późniejsze odkręcenie kierownicy powoduje, że macie łatwiejszą korektę później. Łatwiej możecie jakby skorygować swoje ustawienie, tak? Bo tak, odkręcacie zbyt późno, znowu wbijacie się na samochód, który jest za miejscem parkingowym. No i tylko sobie korygujecie w ten sposób. Więc późniejsze odkręcenie kierownicy jest, mm, zapewnia Wam łatwiejszą korektę później. I ja polecam to tak robić, jeżeli Was instruktor uczy na lusterko, to naprawdę polecam przejeżdżać kawałeczek dalej. Natomiast yy, co się stanie, jeżeli zbyt wcześnie odkręcicie kierownicę? No to to jest dużo bardziej problematyczna sprawa, dlatego że mm, możecie albo wjechać tak, że tutaj przód Wam ściągnie tył samochodu, więc tutaj gdzieś możecie przejeżdżać bardzo blisko obok samochodu. Jeżeli byście byli za blisko na egzaminie, to egzaminator Wam to zatrzyma, powie, że macie możliwość stworzenia yy, zagrożenia i Wam egzamin obleje. Więc to jest jedno zagrożenie, a drugie zagrożenie jest takie, że nawet jeżeli wjedziecie i będziecie zbyt blisko ustawieni, yy, czy tego, czy tego samochodu, to jest bez znaczenia. Natomiast jeżeli będziecie zbyt blisko ustawieni, no to jest problem przy wycofywaniu, ale to wtedy polecam wycofać na prostych kołach też i, i go y, naprostować, albo cofnąć się totalnie w miejsce, z którego zaczynaliście i po prostu zacząć to parkowanie. Także, znaczy skończyć to parkowanie odkręceniem kierownicy zbyt późno. Natomiast mówię, to kwestia, zepsujecie parę razy, jak zawsze to parkowanie coś Wam nie pójdzie, a później będzie szło lepiej. Ono jest naprawdę stosunkowo proste, więc, więc myślę, że to szybko ogarniecie, ale jedna jest zasada, polecam lepiej później, lepiej wylądować za daleko, bo mm, korekta jest wtedy dużo łatwiejsza. No i ostatnia rzecz tutaj, mianowicie wyjazd z miejsca parkingowego. Pamiętajcie, to też jest bardzo ważne. Czy to jest egzamin, czy poza egzamin, to jest bez znaczenia. Wyjeżdżajcie z miejsc parkingowych bardzo wolno, po to, żeby mieć czas na spokojną obserwację tego, co się dzieje dookoła, żebyście się nie zawiesili, że patrzycie na prawe lusterko, a dostajecie strzała z lewej strony, albo odwrotnie, więc żebyście mieli czas, żeby popatrzeć, to naprawdę powolutku, zatrzymujcie się nawet parę razy przy tym wyjeżdżaniu, po to, żeby raz mieć czas na obserwację, Dwa, jeżeli będzie jechał stąd samochód czy stąd, bez znaczenia, albo szedł ktoś, albo jechał rowerzysta, to zawsze może Wam dać jakoś znać. To znaczy, po pierwsze, Wy, jeżeli wyjeżdżacie wolno, będziecie mieli więcej czasu, żeby, na, żeby to obserwować, co się dzieje dookoła. A osoby, które tu by jechały na przykład samochodem, mogą Was zawsze trąbnąć, albo mogą się zatrzymać, albo mogą Was spróbować ominąć, jeżeli będą wyjeżdża- yy, widzieli, że wyjeżdżacie. Ale jeżeli wyjedziecie za szybko, to te osoby nie będą miały czasu na reakcję. Więc naprawdę polecam wyjeżdżać bardzo wolno z miejsc parkingowych, w ogóle gdziekolwiek, bo, bo to zapewnia to, że, że zapewnia Wam bezpieczeństwo i nie ryzykujecie tym, że będziecie mieli stłuczkę. I kolejna rzecz, ostatnia już w zasadzie, to jest kiedy odkręcić kierownicę do tego, żeby wyjechać. I tutaj zasada jest w zasadzie ta sama, co przy wjeżdżaniu. Czyli je, jedźcie sobie na prostych kołach, bo tu też część instruktorów tłumaczy, że tam jak dojedzie Ci lusterko do któregoś tam miejsca, bla bla bla, to wtedy odkręć kierownicę na maksa. To znowu się nie za bardzo, znaczy to się nie za bardzo sprawdza ze względu na to, że jeżeli będziecie za blisko tego albo tego samochodu, to możecie te samochody pouszkadzać. Więc ja polecam znowu jechać na prostych kołach i obserwować wszystko, co się dzieje dookoła i dopiero odkręcać kierownicę. Nie musicie jej zawsze odkręcać na maksa. Możecie ją odkręcać, zacząć odkręcać delikatnie i obserwować, co się dzieje z waszym przodem samochodu. Czyli patrzycie na tył plus patrzycie na przód. Jeżeli jesteście przekonani, że tego samochodu, który by był tutaj, jakoś powiedzmy tak zaparkowany, dopóki, jeżeli jesteście przekonani, że go nie zahaczycie, to spokojnie zaczynacie odkręcać. Lepiej jest to zrobić później, najwyżej wylądujecie na tym pasie, ale później sobie skorygujecie, czyli pojedziecie w ten sposób, niż próbować odkręcać to za wcześnie, tą kierownicę, żeby się tu skierować, ale ryzykować to, że uderzycie ten samochód. Więc ja polecam przy wyjeżdżaniu bardzo powolutku wyjeżdżać, plus raczej dalej wjeżdżać na prostych kołach i na spokojnie odkręcać kierownicę, a nie próbować się tutaj na centymetry, na centymetry przepychać. Także no mam nadzieję, że sobie z tym poradzicie. To parkowanie jest bardzo proste. Pamiętajcie o kierunkowskazach. To jest bardzo ważne jeszcze. Pamiętajcie o kierunkowskazach, żeby dawać kierunkowskazy przed parkowaniem i przy wyjeżdżaniu, żeby za taki głupi błąd na egzaminie po prostu nie, nie mieć wpisanego błędu albo, albo tego egzaminu nie oblać. Także dzięki za uwagę. Zapraszam jeszcze raz na stronę panie jacku kropka p l. Zapraszam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się mocno. Dobrego parkowania. Pozdrawiam. Siema.